Nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak proste dziękuję może zmienić ogólnie jakość naszego życia. W momencie, gdy ty zaczniesz nagradzać swoich ludzi, chociażby dziękuję, chociażby za pomocą tego słowa, albo komplementu, albo nawet jakiegoś prezentu, zobaczysz, jak kurwa zmieni się twoje życie. To jest taki szacunek do ludzi, za to, co oni robią, za to, że oni są, taka wdzięczność, nie? To jest życzliwość, wdzięczność, to jest szacunek do innych ludzi, to mniej więcej wygląda tak samo, nie? Ale chodzi o to, że większość ludzi dzisiaj straciło ten szacunek do świata, do ludzi, do siebie. Są tacy pasywno-agresywni do wszystkiego, kurwa, co się rusza. Nie nagradzają w sumie nikogo. Wyobraź sobie chłopaka, który codziennie chodzi do szkoły. Mama mu może robi kanapki. Kiedy on ostatni raz jej podziękował? On jest człowiekiem, który szanuje drugiego człowieka? Nie. A jak on się czuje? No pewnie chujowo, bo dobra energia wcale do niego nie wraca, bo jej nie daje. Jeżeli chcesz, by coś do ciebie wróciło, to musisz najpierw to dać. Jeżeli chcesz, by ludzie byli w stosunku do ciebie życzliwi, jeżeli chcesz, by ktoś ciebie szanował, to zacznij ty szanować ludzi. Zacznij ty nagradzać swoich własnych ludzi. Za to, że oni są, za to, że poświęcają czas na to, podziękuj im, powiedz, że jesteś z nich dumny. Uwierz mi, że coś takiego to jest po prostu coś zajebistego. I nawet nie powinienem cię do tego namawiać, bo to jest kurwa po prostu ludzkie. Serio, spróbuj samemu, błagam cię o to. Spróbuj samemu i idź i podziękuj swojemu komuś bliskiemu za to, co coś zrobił. Okaż mu szacunek, okaż mu, że kurwa stary szanuje cię. Coś w ten sposób. Szanuj innych ludzi, wyrażaj się do innych szacunkiem. O innych szacunkiem, nie obgaduj komuś dupy. Bez przesady, po prostu szanujmy siebie nawzajem. Zobaczysz, że możesz powiedzieć, że ludzie to kurwy, ale w momencie, gdy ty zaczniesz szanować ludzi, to zaczniesz się obracać ludźmi, którzy również szanują. I ludzie przestaną być kurwami. Jeden z najlepszych sposobów na to, po prostu znaleźć lepszych ludzi. Szanuj, misiu mój, szanuj. W linku w opisie znajdziesz link do mojego TikToka i prywatnej społeczności, na której jakiekolwiek pytania, pisz do mnie na TikToku.